Cześć! Zdać sobie sprawę, co jest wewnątrz naszego serca. To jest dla mnie chyba najważniejsze przesłanie tej Ewangelii dzisiejszej. Dlaczego? Dlatego, że Jezus mówi, że wszystkie te negatywne czyny, które możemy popełniać względem innych, względem siebie, wymienia ich całą masę i można się aż załamać, płyną z naszego serca. I tutaj w związku z tym może się pojawić taka pokusa. No dobrze, to będę trzymać mój serce jak naj-, w najpiękniejszej formie, jak najczystsze. No właśnie, ale gdy będziemy chcieli sprawiać taką kontrolę nad naszym sercem, ryzykujemy, że po prostu te wszystkie negatywne rzeczy, z którymi w naszym sercu musimy się zmierzyć, one zamiast, zamiast na-, zdać sobie z nich sprawę, one wejdą głęboko, głęboko i będą właśnie takim niekontrolowanym źródłem, jak jakiś wulkan dla naszych negatywnych działań względem innych, względem siebie. Więc o wiele, o wiele lepiej jest tak to serce jakby wypłakać przed Bogiem, czyli jakby zdać sobie sprawę, pozwolić sobie, że odkryję w tym sercu bardzo dużo rzeczy, które mi się nie spodobają, które mnie zasmucą, którym pomyślę sobie, dlaczego one tam muszą być. I tutaj mogę zrobić różne rzeczy, tak jak w innej Ewangelii, wypłakać się przed Bogiem, przedstawić to Bogu, co tam ja znalazłam, dlaczego mnie to boli, jest dla mnie jakimś trudnością, trudzeniem. Inna rzecz, to mogę jeszcze zapisać te wszystkie negatywne emocje, wy-, wypłakać i wypisać w stosunku do jakiejś osoby, które mam. Gdy one wyjdą takim kontrolowanym kanałem, nie będą już miały takiego wpływu niekontrolowanego jak wulkan na naszą, e, na nasze działania, zachowania. Dlatego dla mnie Jezus, mówiąc o tym, że z serca wypływają te wszystkie negatywne rzeczy, nie mówi trzymajcie serce tak jakby w klatce pod kontrolą, że nic tam nie wejdzie, nie pojawi się negatywnego. No nie, no jak już tam jest, to co z tym możemy zrobić? Tylko wydaje mi się, że mówi, powierzcie to Bogu, zdajcie sobie sprawę, ukoście się w tym sensie, że zdacie sobie sprawę, że to jest. Wypłaczcie to Bogu, przedstawcie Jemu. Znajdźcie kanały dla wyrażenia tego w taki sposób, który sprawi, że nie wybuchniemy pewnego dnia jak wulkan. Dzięki.